W Nowicach pojawiła się jakaś dziwna budowla. Co to takiego jest?
To nie jest dziwne, stary, ktoś mnie uwięził.
Palion, co ty tutaj robisz?
Przeskocz mnie tutaj, prawda, wypuść.
Nie dam rady przez to przeskoczyć, nie dam rady. Widzowie, musicie...
Naprawdę, Wojan, kiedyś, gdy Kati dołączała, to były czasy, a teraz taki content? Sam zostawiasz like i suba, żeby przeskoczyć przez dwie kratki, jak w Minecraft się skacze na pięć kratek. I ty gadasz bez cheatów, jak ktoś ci komendą daje kilos i wodę, którą i tak zalewasz lawę.
Wojan, super, że uratowałeś Paliona.
Nie pomogę, żart, oczywiście, że tak.
Hejka wszystkim. Jeśli ktoś lubi wojna, to niech da like. Nie zmuszam pliska. Kochani.
Drogie dzieci, to jest pułapka na like.
Dopła to jest.